Zadanie 31. W trapezie prostokątnym ABCD dłuższa podstawa AB ma długość 8. Przekątna AC tego trapezu ma długość 4 i tworzy z krótszą podstawą trapezu kąt o mierze 30 stopni. Oblicz długość przekątnej BD tego trapezu. No więc zaznaczamy na naszym rysunku przekątną BD. Trzeba zauważyć, że powstały nam dwa trójkąty prostokątne. Trójkąt ADC oraz trójkąt ADB. Zajmijmy się mniejszym trójkątem. Skorzystamy z nim z funkcji trygonometrycznych do wyznaczenia długości odcinka DA. Mamy przeciwprostokątną równą 4, a znajdziemy odcinek AD. Czyli skorzystamy z funkcji sinus, która weźmie najpierw bok AD, a później przeciwprostokątną, czyli bok AC. Sinus 30 stopni to AD do 4. Odczytujemy z tablic matematycznych wartość sinusa 30 stopni, jest to 1 druga, a więc 1 druga równa się AD przez 4. Wymnażamy na skos, czyli 2 razy AD równa się 1 razy 4. Stąd 2AD to 4. Pozbywamy się dwójki, dzieląc obydwie strony równania przez 2, stąd AD jest równe 2. No i teraz popatrzmy. Tu otrzymaliśmy długość 2, tu mamy długość 8, więc korzystając z twierdzenia Pitagorasa znajdziemy długość przeciwprostokątnej. Zatem 2 do potęgi drugiej plus 8 do potęgi drugiej to dB do potęgi drugiej. Wykonujemy obliczenia, zatem 4 plus 64 równa się dB do potęgi drugiej, stąd dB do potęgi drugiej to 68. Gubimy drugą potęgę, nakładając na nasze równanie pierwiastek, stąd długość dB to pierwiastek z 68. Liczbę 68 zapisujemy w postaci iloczynu liczb 4 i 17, stąd dB to 2 pierwiastki z 17.